Smoczek wrócił. Hola amigos! Z tej strony Babi Galwas i zapytacie się mnie, czemu zaczęłam po hiszpańsku, albo się mnie nie zapytacie. Tak, to był hiszpański. Od przyszłego miesiąca idę na kurs i chcę się nauczyć mówić trochę bardziej niż to, co się nauczyłam przez miesiąc w Hiszpanii, bo byłam tam na praktykach z technikum. Przez miesiąc mieszkaliśmy sobie w Hiszpanii, chodziliśmy na praktyki, poznawaliśmy kulturę, ludzi i w ogóle. E, no i trochę ten język też był, ale <laughs> mam nadzieję, że nauczę się dużo więcej. Więc skoro już zaczęłam o tym języku cudownym hiszpańskim, to dzisiaj chciałam sobie z wami porozmawiać. Chciałam z wami porozmawiać. No porozmawiać z wami też, ale powiedzieć wam o tym, jakie mnie spotkały problemy językowe, bo mimo iż ten angielski jednak jest ze mną prawie od początku, bo od pierwszej klasy podstawówki się uczę, no to jednak to nigdy nie jest to samo i jak się zaczyna żyć z tym żywym angielskim, z tym naprawdę żywym, to bardzo dużo rzeczy się zmienia. Największy problem to było przełamanie się. Ja w dużej mierze przełamałam się w momencie, jak w Polsce były Światowe Dni Młodzieży. To był dwa tysiące szesnasty chyba rok. I ja pamiętam, że jeszcze przed całym tym głównym wydarzeniem yy, pojechałam na Muchowiec do Katowic i chodziłam cały czas z moją koleżanką i prosiłam ją, żeby mi tłumaczyła, co mówi do mnie jeden kumpel. I mówiłam mu, co ja chcę mu powiedzieć, bo ja byłam tak zestresowana, że ja nie wierzyłam sobie samej, czy ja na pewno dobrze go rozumiem. Potem następnego dnia coś mnie po prostu walnęło w twarz i jak Włoszki były u nas, yy, u mnie na placu w ogóle, yy, mieliśmy ognisko parafialne, to wtedy przemogłam się i dużo bardziej mnie popuściła ta blokada. W pewnym momencie nawet robiłam chyba za tłumacza, co mnie samą zdziwiło, bo zawsze uważałam się za słabeusza z języka angielskiego. Całą podstawówkę przejechałam na trójach, czwórach, gimnazjum ledwo czwórkę miałam na koniec trzeciej klasy. Pamiętam, bo moja wychowawczyni jeszcze o to walczyła. Że naprawdę w piątek, jak była konferencja, jeszcze rano przed ósmą szłam napisać kartkówkę jedną poprawić, żeby dostać cztery. Więc y, dziękuję bardzo. Nie wiem, czy mi to pomogło jakkolwiek dostać się do mojego wymarzonego technikum, ale jeżeli tak, to bardzo dziękuję. W technikum zaczęłam się uczyć tego języka bardziej, bo dużo bardziej mi się spodobał. Też zaczęłam kurs, którego jeszcze nie skończyłam, ale może mi się uda. Trzymajcie za mnie kciuki, tylko najpierw laptop, bo na telefonie nie umiem go robić.
Zaczęłam bardziej używać tego języka, zaczęłam dużo więcej filmów oglądać, wiecie, angielskie filmy z polskimi napisami, ale jednak ten język wchodzi. I właśnie w tym momencie, myślę, zaczął mi bardziej wchodzić ten amerykański akcent niż brytyjski. Brytyjski akcent mi się średnio podoba. Brytyjczycy brzmią, jakby mieli kluchy w mordach. Przepraszam za to określenie wszystkich, którzy kochają język brytyjski, bo wiem, że moi znajomi tak, niektórzy. Eee, Danielu z Bydgoszczy. Pozdrawiam. Więc tak mi to jakoś zaczęło wchodzić i doszło do mojej rozmowy rekrutacyjnej, bo na, na początku w ogóle, jak zgłosiłam się do agencji, dostałam telefon. I telefon był po polsku, ale w pewnym momencie po prostu yy, osoba, która mnie przesłuchiwała, przełączyła się na język angielski. Ja byłam taka, co się dzieje? Co się właśnie stało? Co, co ja w ogóle, jak? Jak to w ogóle działa? Ale przemogłam się i wiecie, to były proste pytania. Hi, how are you? Why did you decide to go to U S? Uh, how many siblings do you have? Um, how many... Wait, no how many kids, but... Um, było jakieś tam pytanie o dzieci, że... Uh, no, głównie powiedziałam, że zdecydowałam się na wyjazd, bo chciałam właśnie poznać żywy język i bardzo lubię dzieci, a do tego jeszcze moim wielkim marzeniem było zobaczenie Stanów, więc wszystko mi po prostu <laughs> spasowało cudownie. Powiedziałam, że mam dużo rodzeństwa, piątkę aż. Wszystkich pozdrawiam, bo wiem, że wszyscy mnie oglądają. I no i co? I chyba się mnie pytała, czym się zajmuję, więc powiedziałam, że jestem grafikiem komputerowym, który gra na organach. E, no. I to było tyle z tej rozmowy, ale zestresowała mnie niemiłosiernie. Jak się rozłączyłam, jak już zakończyłam rozmowę, to zaczęłam się drzeć i skakać po całym pokoju. Pamiętam to jak dzisiaj, bo wtedy nie było rodziców w domu i ja byłam... Nie wiem, czy ja wtedy chyba nie miałam szkoły. Ja nie miałam szkoły, bo to były strajki. Więc wszyscy, wszyscy, ja i moje młodsze rodzeństwo siedzieliśmy w domu i po prostu zaczęłam latać po całym domu jak głupia, jak jakiś pershing i zaczęłam się drzeć i piszczeć i moje siostry się na mnie patrzyły i takie, co ci się stało? O co ci chodzi? Mówię, lecę do Stanów, lecę do Stanów! No, do tego lecenia do Stanów minęło potem jeszcze pięć miesięcy chyba, ale, <laughs> ale poleciałam, więc to jest dobry znak. Yy, Ja nie wiem, czy moi rodzice wiedzieli o tym wtedy już. Tak, wtedy już wiedzieli, ale no to jeszcze nie było zbyt takie, wiecie. Ale podpisałam umowę i już potem wszystko poleciało. Więc mój kolejny, moja kolejność, kolejność, moja kolejna styczność z językiem angielskim była na rozmowie kwalifikacyjnej, e, którą no, każda au pairka musi mieć przeprowadzoną przed przylotem, przed w ogóle akceptacją profilu. Więc miałam pytania różne, na przykład y, to jedno takie mi się, wiecie, o dzieci, co bym zrobiła w różnych sytuacjach i najbardziej mi się chyba y, sytuacja, jedna z sytuacji, co mi się, jedno pytanie mi się wyryło, to było pytanie, co zrobisz, jeżeli w trakcie jazdy dziecko odepnie ci pasy, w sensie swoje pasy. I chyba odpowiedziałam dobrze, bo odpowiedziałam, że zatrzymałabym się w najbliższym bezpiecznym miejscu i zapięła po prostu to dziecko, wytłumaczyłam mu, że to jest naprawdę niebezpieczne i odpinając pasy w trakcie jazdy może spowodować bardzo zły wypadek i może wylądować w szpitalu. Może nie mówiłabym mu wprost, że halo, umrzesz, ale <laughs> wiecie. E... No i były jeszcze tam pytania, co, jak, co, byś, co zrobisz, jak będziesz się czuła homesick, co zrobisz, jak y, rodzina ci nie spasuje, w sensie różnica kulturowa cię dobije, y, czy masz jakąś wymarzoną rodzinę, z którą chciałabyś mieszkać. I właśnie zdziwiło mnie niektóre te pytania, bo na przykład dla mnie to jest... Aha, właśnie, pytali się mnie o stereotypową amerykańską rodzinę. Jedyny sposób, w jaki mogłam odpowiedzieć na to pytanie, to było, że nie mam typowego stereotypu, nie ma czegoś takiego dla mnie jak dana stereotypowa rodzina. Po prostu chcę, żeby to była rodzina, w której jest miłość i wiecie, ta rodzina była zgrana, a jak jest rodzina zgrana, to mi to tam tito, czy to są ludzie mieszani, czy to są ludzie typowo biali, czy to są jacyś latynosi. Naprawdę zwisa mi to. Moja rodzina jest mieszana, bo moja host mama jest biała, a mój host tata jest czarny. I mam tak kochane mulatki dzieci. Jejku! Mm, świetni są, no. E, I potem <coughs> wydarzył się samolot. Byłam tak zestresowana, że się nie dogadam z nikim, ani w samolocie, ani na lotnisku. O matko! To było tak stresujące, ale dałam radę. Przebrnęłam przez to, jak jakoś dotarłam yy, do hotelu. Bo jedyne co pamiętam, to że siedziałam z telefonem w ręce i trochę się trzęsłam, bo wsiadłam do busa, gdzie byli jacyś ludzie i miałam przed oczami, wiecie, te wszystkie takie jakieś filmy, gdzie wsadzają kogoś do busa, bo no ja ci dam podwózkę i potem cię wywożą gdzieś tam. To ja naprawdę, ja się bałam, że to będzie coś takiego.
Na szczęście bus, do którego wsiadłam, był oznakowany i było napisane, że to jest ten hotel, ale wiecie, nigdy nie macie pewności. A jeszcze to jest coś, co nawet mój, moi, szczególnie w zasadzie moi host rodzice mi powtarzają, że Amerykanie są szurnięci i naprawdę trzeba sobie uważać. Więc na początku, jak przyjechałam, z dogadaniem się z moimi host rodzicami nie miałam żadnego problemu. Naprawdę rzadko mi się zdarzało mieć jakieś, wiecie, że totalnie nie rozumiałam, o, co do, o czym do mnie mówią, ale to były sporadyczne sytuacje. Ale problem zaczął się w momencie, kiedy musiałam się dogadać z dwuletnim dzieckiem, które dopiero uczy się mówić. Więc wiecie, jak dziecko dopiero uczy się mówić, to totalnie niewyraźnie mówi rzeczy. I jakbym po polsku jeszcze zrozumiała, to po angielsku nie miałam totalnie pojęcia. Na szczęście moja host mama była yy, zaraz przed urlopem macierzyńskim, więc nie pracowała już aż tyle, a potem została w domu, została w domu na trzy miesiące na macierzyńskie, bo tylko tyle mogą sobie pozwolić Amerykanie yy, w Stanach. Halo, <laughs> Amerykanie w Stanach są gdzieś indziej Amerykanie? No, yy, no tylko w U S A jest tylko tyle dozwolone urlopu macierzyńskiego, trzy miesiące, albo sorry, lecisz z pracy. Yy, no, na szczęście została w domu, ale nadal mam czasem problem ze zrozumieniem, co do mnie mówi. Już to jest dużo bardziej intu- intuicyjne, yy, już dużo bardziej łapię to, co chce mi Tytus powiedzieć, ale dalej to jest takie, wiecie, jak nawet nie znałam tych niektórych nazw, bo garbage truck, teraz już wiem, że to jest śmieciarka, albo trash can, wiem, że to jest kosz na śmieci, ale w Stanach jest, yy, Boże, nie w Stanach, w mm, Wielkiej Brytanii na przykład jest bin. I w ogóle jest mnóstwo rzeczy, które się różnią. W, w Wielkiej Brytanii jest wardrobe i od zawsze byłam uczona, że ciuchy się trzyma w wardrobe. A tu się trzyma ciuchy w closet, w cabinet, w dresser. Tylko nie wardrobe. Nobody knows what wardrobe is. Może poza dziadkami od mojej host mamy, bo mieszkali w Wielkiej Brytanii przez sześć lat. No, ale wiecie, to są takie rzeczy, które przychodzą z czasem i jak ja tu przyjechałam, rozmawiałam właśnie z Christiną, ona mi powiedziała, poczekaj dwa tygodnie, zauważysz, że tyle nowych słówek umiesz, bo słówka, których ja tak średnio lubiłam się uczyć, potem jakoś bardziej weszło w nawyk to uczenie się słówek, ale mimo wszystko i tak nie pamiętam wszystkich. To te słówka to jest coś, co najbardziej jest potrzebne, naprawdę. Da się dużo rzeczy, dużo, naprawdę dużo opowiedzieć dookoła, Ale czasem nawet tych dookoła brakuje, więc warto uczyć się tych słówek i warto sobie je powtarzać. Nie codziennie, bo to nie ma sensu, ale wiecie, raz w tygodniu sobie przeczytam wszystkie słówka, a to mi jakieś słówka z filmu wpadnie. Yy, w ogóle, co do progresu mojego języka, co muszę jeszcze powiedzieć, że w ogóle już nie oglądam filmów, seriali z polskimi napisami. Totalnie tego nie potrzebuję. Owszem, są takie rzeczy, których nie rozumiem w filmach nadal, ale w dużej mierze wszystkie są, wiecie, z kontekstu wyciągam. I dużo lepiej jest mi oglądać filmy w oryginalnym języku, z angielskimi napisami. Czasami sobie włączam polskie napisy, jak już naprawdę mam dosyć yy, tego języka angielskiego, no bo czasem jest taki, wiecie, overwhelmed, yy, jak totalnie się tracicie. Ja miałam taki moment, że ja nie mówiłam ani dobrze po angielsku, ani dobrze po polsku. Mieszał mi się język totalnie i plątał. Teraz już mi jest trochę łatwiej, ale zauważyłam też taką rzecz, że od kiedy zaczęłam nagrywać wam, do was gadać, nagrywać filmy, zrobiłam to po to, żeby nie zapomnieć polskiego, ale teraz jak mówię po angielsku, to dużo częściej znowu mi te polskie słówka wchodzą do mojego języka. No. Więc co? Polecam oglądanie seriali, filmów po angielsku. Jeżeli nie rozumiecie, to jest w zupełności okej. Włączcie sobie angielskie napisy. Jeżeli czujecie się... Jeżeli z napisów jest dużo łatwiej się nauczyć, bo no nie każdy mówi wyraźnie i czasem w tych filmach też akcenty są różne, bo nawet wśród Amerykanów nie ma czegoś takiego jak amerykański akcent. To ostatnio właśnie rozmawiałam z gościem, który prowadzi swoją szkołę językową. On powiedział, że oni nie uczą czegoś takiego jak amerykański czy brytyjski akcent. Oni uczą po prostu komunikowanie się w języku angielskim. Naprawdę im tu jest wsio ryba, czy powiecie potato, czy potato. To jest to samo. Tomato, tomato. They don't care. To znaczy dokładnie to samo i oni cię zrozumieją i to jest super. I, i co? Zachęcam wszystkich do uczenia się języków. Mam nadzieję, że mi dobrze pójdzie z hiszpańskim, bo umiem parę zdań. Napiszcie mi na dole, co tam u was słychać. Jest piątek, więc kończy się ciężki tydzień, zaczyna się weekendzik. Dajcie znać, jakie plany. I jak macie jakieś pytania, ja bardzo chętnie się do nich odniosę. Jakieś pomysły, o czym chcielibyście usłyszeć też, dawajcie dać znać w komentarzach. Możecie suba też wrzucić, bo, no bo dodaję te filmy, staram się dwa, trzy razy w tygodniu. Więc co? Widzimy się znowu. Pa!